Super Frog nie odpalił. Tylko zaraz przyjrzyjmy się jeszcze raz temu. No nie wiem. Może musi być odpalony bez sekwencji startowej. Nieważne. Dobra. Mamy Alien Breeda, dwójeczkę. Pójdziesz czy nie pójdziesz? Hahaha, zbyt mało pamięci. Dobre, nie pójdzie na dwóch megabajtach. Też by trzeba było go odpalać bez sekwencji startowej. W sumie możemy to zobaczyć. Czy się uda. Wykonaj polecenie. Re, reboot. Dwa klawisze myszy. Dobra. Bez sekwencji startowej poprosimy. Load W B chyba, tak. Cancel. Cancel. Programy. I zobaczmy Alien Breeda, czy pójdzie, czy nie pójdzie. Ho! Aż jestem zdziwiony. Czyżby bestia chcia-, będzie chciała zakukać? Options. Eee, individual, easy, easy, dobra. Start! Lecimy! Czyli dobrze pamiętałem, jak były problemy z pamięcią na gołych Amigach, bez rozszerzeń, to się odpalało gry bez sekwencji startowej. Dobra. O! A to mnie, kurde, gość malinowy zżar. Klucz.
Player one requires first aid.
Mhm. Ła! Panie, wykańczają mnie. Dawno to nie grałem. Czego, czegoś nie mam, albo... To, jednego dziada zlikwidowałem. A! Prędzej mnie zlikwidowali.
Player one has been eliminated.
Game over. Dobra. Takie to moje granie. Czyli gra ruszyła, jest bajerka.